Pierwszy raz przy pełnym takielunku biorę ster i trzymam kurs na wiatr. I jest jak przy pierwszym pocałunku, w ustach sól gorącej wody smak. Oko, przechyły i przechyły, oko, za falą fala mknie. Oko, trzymajcie się dziewczyny, żalimy, ale wiatr ósemka chyba tnie. Oko, przechyły i przechyły, oko, za falą fala mknie. Oko, ale wiatr ósemka chyba tnie. Zwrot przez sztag, okej, zaraz zrobię. Słyszę, jak kapitan cicho klnie. Gubię wiatr i zamiast w niego z dziobem, to on mnie od tyłu kumple śmie. Oho, ho, przechyły i przechyły, oho, ho, za falą fala mknie. Oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba tnie. Oho, ho, przechyły i przechyły, oho, ho, za falą fala mknie, no ale fala, oho, ho. Je, ale wiatr ósemka chyba tnie. Ej, ty tam za burtę wychylony, tu naprawdę się nie ma z czego śmiać. Cicho siedź i lepiej proś Neptuna, żeby coś nie spadło ci na kark. Hej, oho, ho, przechyły i przechyły, oho, ho, za falą fala mknie. Oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, zawimy, ale wiatr ósemka chyba tnie. Oho, ho, przechyły i przechyły, oho, ho, za falą fala mknie. Oho, ho, je, ale wiatr ósemka chyba tnie.
Krople mgły w różowych kropel tyle tańczy jacht, po deskach spływa cień. Jutro znów wypłynę, bo odkryłem, że wciąż brzmi żeglarska stara pieśń. Ho, ho, przechyły i przechyły, ho, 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 za falą fala mknie. Ho, ho, ale wiatr, ósemka chyba dwie. Ho, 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 przechyły i przechyły, ho, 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 za falą fala mknie. Ho, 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 trzymajcie się dziewczyny za liny, ale wiatr, ósemka chyba dwie.